Tasia, opis postaci z roku 1987. Wygląd. Tasia ma różową kokardkę na głowie, no i różową koszulkę. Charakter, inteligencja. Jeśli chodzi o charakter, to jest miła, uprzejma, pomocna i pracowita. A jeśli przejdziemy do inteligencji, no to można powiedzieć, że Tasia jest taka nieco niżej niż przeciętnie inteligentna. Ale z drugiej strony jest tu przedstawiona jako mała dziewczynka, więc może jak dorośnie, to się to zmieni. Gdzie mieszka? Tasia mieszka w rezydencji Sknerusa. Rodzina. Oczywiście jej najbliższą rodziną jest pani Dziobek. Ciekawostka. Tasia ma swoją szmacianą laleczkę. I chyba swoją drogą naprawdę ją lubi, bo dosłownie praktycznie wszędzie ją zabiera. Tasia, opis postaci z 2017 roku. Wygląd. Tasia ma różową kokardę, ma też dłuższe włosy niż jej oryginał. Ma różową koszulkę i na to ciemną niebieską marynarkę oraz taką fioletową sukienkę. Charakter, inteligencja. Choć Tasia jest tutaj dużo bardziej wojownicza niż w oryginale, co uważam, że jest na plus, to nie zmienia to faktu, że dalej potrafię wymyśleć coś takiego jak na przykład bransoletki przyjaźni, więc ta zmiana owszem jest, ale nie jest tak mocna jak w przypadku pani Dziobek. No i inteligencję, no. Tasia tutaj na pewno jest bardziej inteligentna niż w oryginale, jest tak przeciętna tym razem. Gdzie mieszka? Tasia tutaj ponownie mieszka w rezydencji Sknerusa. I tu rodzina, i tu ponownie pani Dziobek jest jej najbliższą rodziną. No i ciekawostka. O tej ciekawostce myślę, że wszyscy wiedzieli, nie jest tak do końca ciekawostka, ale Tasia tutaj zamiast w tej swojej szmacianej laleczki ma no taki sprzęt tajnych agentów, no coś w ten deseń. No i cóż, jeśli chodzi o materiał, to już będzie na tyle. W następnym odcinku z tejże serii zajmiemy się Hyziem, Dyziem i Zyziem. Ja dziękuję za oglądanie. Czołem!